Słuchajcie, witam was serdecznie. Moim i waszym gościem jest Polish Zombie, czyli Marcin Wrzosek. Dobry wieczór.
Co się stało?
I no, żyje się jakoś, nie? Ja tutaj, jak nazy- mam zapisane, jak się...
Ale nie, bo powiedzieć, ała, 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 jak ci uścisnąłem rękę.
A to co się stało, to PESEL. To trójka dzieci i PESEL, to wiesz, to samo życie boli.
Okej. Okay. Bo ciśnij nadgarstka ze starości.
Po prostu życie boli.
Rozumiem.
<laughs> I panie Marcinie, myślałem przynajmniej przez moment, że pan będzie pierwszym człowiekiem w tym świecie, który wywalczył sobie zmianę w formule, że łokcie, że kolana, ale w końcu nie wiem, na czym stanęło. Jest szansa, że coś się zmieni, jeżeli chodzi o, o tę formułę?
No ja uważam, ja uważam, że mamy to klepnięte już na taśmie, więc teraz potrzebujemy tylko zgody włodarzy i robimy to, nie? A co, a co Tomek powiedział właśnie przed chwilą, bo, bo wywnioskuję z twojej narracji, że wymiksowuje się z tego pomysłu.
Nie zrozumiałem do końca. <laughs>
Jeżeli wy nie zrozumieliście, napiszcie w komentarzu.
Nie, żartuję. Tomek oczywiście jest...
Boks, łokcie, kolana. <laughs> Wiesz, czujesz, czujesz, że on się o to spiął?
Chodzi mi o to...
Że ja tak sobie żartowałem, ale uważam, że jako osoba z wadą wymowy, powtórzę to jeszcze raz. Czarnoskórzy mogą do siebie odzywać się w pewien sposób, w który osoby o innych kolorach skóry nie mogą się do nich odzywać. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Osoby z wadą wymowy myślę, że mają podobne zasady i mogą sobie troszeczkę pozwolić na więcej humorystycznego podejścia.
I tego się trzymajmy. Nawiązałem do tego, bo wy do tego nawiązywaliście. Natomiast jeżeli chodzi o tę formułę, to ciężko mi wierzyć w to, że Tomek się czegoś boi, pamiętając jego walki w Gromdzie, więc być może y, tak będzie.
Ja,
Nie wiem na ile, znaczy wierzę, że Tomek mówi prawdę, że on był otwarty, żeby z tobą zawalczyć w M M A, ale to organizacja miała inny pomysł. Nie wiem, jak ty na to patrzysz.
ja uważam, że Tomek się nadal boi. Każdy człowiek się boi. Więc yy, uważam, że wybiera sobie bardzo wygodny sposób na politycznie poprawnie unikanie odpowiedzi, czyli trener musi zadecydować, sztab, dietetyk, dietetyk, to co ma dietetyk, kurwa, i sztab, to, trener wiadomo, oczywiście, zdanie trenera najważniejsze, ale jesteśmy dorosłymi gośćmi, to my będziemy finalnie wchodzić do tej klatki, my ryzykujemy zdrowiem, my ryzykujemy życiem i myślę, że ostatecznie decyzja i tak polega na nas. Po, należy do nas, przepraszam, nie polega, tylko należy do nas.
Powiedziałeś bardzo fajne słowa pod koniec dzisiejszego programu o tym szacunku do Tomka i tak się... byłem o tyle zdziwiony, gdy to powiedziałeś, że jakby miałem w pamięci to, co on kiedyś powiedział, że ty jesteś pi, nie będę cytował, bo to było coś, co mogło sprawić, że nie będziesz mówił o tym szacunku.
Y to, że on mnie nazwał p***ą, to, to mnie tyle interesuje, co zeszłoroczny śnieg, tak? Mm. Nie wiem, czemu tak powiedział. Może ktoś mu podpowiadał. Może ktoś z tego sztabu, który tak mu podpowiada bardzo dobrze. Yy, nie wiem. Ja Tomka szanuję. Tomek jest ciężko pracującym gościem, jest wojownikiem, tego mu nie można powtórzyć. Czy to jest człowiek, z którym chciałbym spędzić więcej niż dwadzieścia minut?
Wątpię. A jeżeli chcecie zobaczyć dwadzieścia minut ze mną i z Tomkiem Zadymą, polecam mój materiał na Sixpacku, który z Tomkiem przeprowadziłem. Bardzo fajny wywiad. Tomek bardzo opowiada dużo o swoim, y, swoich początkach i dlatego między innymi go szanuję. Szanuję ciężko pracujących ludzi, którzy zarabiają na swój chleb ciężką pracą, uczciwą pracą, a do tego jeszcze yy, potrafią pogodzić to z treningami, życiem rodzinnym i no to jest godne szacunku dla mnie, tak? Uczciwe zarabianie na chleb dla swojej rodziny jest dla mnie najwyższym, yy, można powiedzieć, najwyższym, yy, najwyższą wartością, którą można mieć jako człowiek.
Ja do tego nawiązałem też, do tych jego występów na gołe pięści. Ty gdzieś to...
Może nie najwyższą, ale jedną z najwyższych.
No, może najwyższą rzeczywiście. Ty to widziałeś, śledziłeś i jesteś pod wrażeniem, bo nie ukrywam, że to jak on się prezentował wtedy w Gromdzie, bo o tym mowa mi bardzo imponuje i imponowało.
Tak, tak, ja też byłem w ogóle na jego pierwszych walkach na żywo. Bardzo dobra dyspozycja, mówię, Tomek jest twardy, idzie do przodu i... No i to w sumie tyle. I ma dobre cardio. O, o, ma dobre cardio, ma dobre cardio.
O, to pokazał też, że ma, tak.
I tym cardio wygrywał walki. Zajeżdżał tych zawodników, którzy, wiadomo, w Gromdzie jest bardzo dużo chuliganów, bardzo dużo chłopaków, powiedzmy to, z ulicy, nietypowych sportowców. Tomek po prostu ich wymęczył, wyciągał ich do trzeciej czy czwartej rundy, ta, która już jest bez limitu czasowego i ich tam wykańczał po prostu. Co jest objawem wysokiego fighterskiego I Q.
Dobra, słuchaj, bo dzisiaj było tak.
Ale nie wyższego od mojego.
Powiedziałeś... No nie można chyba. Wiadomo, to jest zbyt wysoko zawieszona poprzeczka dla każdego zjadacza chleba i zwykłego śmiertelnika.
Nie, no myślę, że paru jeszcze paru się znajdzie, no.
Natomiast...
Gościu dzisiaj wygrał w jeden z dziesięciu i nie miał żadnego żadnego
Kto? Widziałeś? czterdzieści pytań. Wziął wszystko na siebie.
My z moją dziewczyną oglądałem bardzo często i byliśmy pod wrażeniem, mega wrażeniem. Bo był kiedyś jeden gościu, który pomylił się chyba jeden raz. A ten zero.
Mamy takiego gościa w Toruniu, który seryjnie gdzieś wygrywa różne turnieje. Serdecznie pana bodajże Krzysztofa pozdrawiamy. O czym ja miałem powiedzieć? Zapomniałem, ale to nie jest... A, już wiem, bo to jest pierwsza walka. Może temat oklepany. Pytałem też o to zadymę, bo my dziś też w trakcie audycji na żywo o tym mówiliśmy, że to jest walka pierwsza, otwierająca i co za tym idzie. No moim zdaniem fajny pomysł na to, żeby w tym otwartym kanale, na YouTubie w sensie, jeszcze przekonać ludzi fajną walką, fajnych ludzi, żeby, żeby wykupić to pay-per-view. Ty też do tego podchodzisz tak, czy myślałeś sobie, kurde, Marcin Wrzosek jestem, powinienem być wyżej?
Nie, ja sobie myślałem tak. Pierwsza walka i fajrant.
Oj, coś tu jest, nie?
Wiesz, o której wychodzić, dokładnie wiesz, wiesz, yy, masz zbliżony czas, godziny do wyjścia, ale zawsze to dostosowujesz jakby yy, do tego, jak się kończą walki, studia, tak? I zawsze jest to taka zbliżona godzina, więc nigdy nie wiesz tak naprawdę, kiedy ktoś po ciebie przyjdzie i powie, idziemy. Tutaj dokładnie wiemy. Więc to jest bardzo komfortowa sytuacja.
Spoko.
Wiem...
Wiesz, co jest najważniejsze? Wypłata się nie zmienia.
Myślałem, że...
Że za darmo?
Nie, że rośnie.
Może powinna. To się urosła, bo podpisałem nowy kontrakt, więc...
Gratuluję.
Dziękuję.
Dobra. Mm, Michał Pasternak mówi o sobie często, z przekąsem czy nie, ale chyba szczerze, że on już nie uważa się za sportowca, on jest youtuberem. Ty dziś w trakcie programu, mimo że walczysz teraz w tym świecie freaków, powiedziałeś, że ty jesteś sportowcem. I to mi się bardzo podobało.
Nie, nie, gladiatorem. Powiedziałem, że jestem gladiatorem.
A to ja słyszałem, że przepraszam.
Poprawiłem, poprawiłem. Poprawiłem e, Ulfika i mówię, że jestem gladiatorem.
No to...
Czy nie, ja się sportowca... Uprawiam sport, tak. Y...
Ale to jest jakiś problem, przepraszam cię, żeby w tym świecie mówić o sobie sportowiec?
Nie, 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 ja, nie, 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 nie. Absolutnie można mi tak powiedzieć, bo jestem sportowcem, bo uprawiam sport, tak? I jakby no, ale ja nie uważam się, nigdy nie prowadziłem się jak taki prawdziwy sportowiec, no, może to był mój błąd, może teraz byłbym w top dziesięć U F C może. Na pewno bym był. Tak jak Natan Marcoń.
Za dwa lata.
Za dwa lata.
Ja myślę, że przesadził, z trzy lata będzie potrzebował, ale...
Ile ma lat?
Ile Natan Marcoń ma lat? dwadzieścia? Dobrze słyszałem? dwadzieścia lat.
Gdyby nie był Natanem Marconiem, to wcale nie jest wykluczone, że mógłby się dostać do U F C za parę lat.
<laughs> Tak.
Rozumiesz? Gdyby nie tylko nie był Natanem Marconiem.
Nawet ja o tej godzinie po całym dniu to rozumiem, więc okej, dogadaliśmy się.
To jest duży problem właśnie. W tym, to jest jedyny problem w tej sytuacji.
Ale ktoś mi sprytnie ostatnio powiedział, nawet nie wiem, czy ty to nie byłeś, nie?
Ale to nie jest żadna obraza dla niego.
Że może zawsze być Catmanem lub kto, kimś innym, nie?
W U F C, tak, a to nie ja mówię, ale, ale to jest fakt. Ale oczywiście to nie jest żadna obraza w stosunku do Natana. Uważam, że jego styl życia, jego y, wielokrotność osobowości bardzo będzie mu utrudniać, bo jednym dniu chce iść do U F C, a w drugim dniu ta druga osoba nie chce już, tak? <laughs> No, więc tak to wygląda mniej więcej. Ale trzymam kciuki.
My też wszyscy trzymamy mocno za Natana kciuki, niech spełnia swoje marzenia, jakiekolwiek marzenia by to były. Twoim może nie marzeniem, ale dziś tak gdzieś zrozumiałem, że jakąś może chęcią, pragnieniem jest to, żeby zawalczyć raz jeszcze z Kasjuszem, bo Kasjusz po K...
Kutasjuszem.
To ty powiedziałeś to, natomiast...
Nie, my to powiedzieliśmy razem. Powiedzmy to razem.
Nie no, nie ma opcji.
Kutasjusz.
<laughs> Nie namówisz mnie.
Powiedzmy to razem. Telewidzowie, jesteście ze mną. Trzy, cztery. Kutasjusz. Ja żartuję. Znaczy, nie żartuję, ale żartuję z tym, że widzowie mogą mówić ze mną. Mogą, ale nie muszą.
Małe rękawice, tak? Bo widzisz, że Kasjo to nie jest jego mocna strona.
Tylko, ale zobacz, ja od samego początku, od naszej walki, ja też mówiłem, że ta walka w małych rękawicach wyglądała zupełnie inaczej. I tego się z tym utwierdziłem.
Ja ci mogę powiedzieć więcej, mnie w tym świecie nie jarają walki w dużych rękawicach.
Trzeci, trzeci wpierdol, mnie też. Trzeci wpierdol i bańka pęka jeszcze bardziej.
No to róbcie to, nie ma problemu. Natomiast yy,
Możemy? Kurwa, dzięki bracie.
nie ma problemu.
Dzięki. Mamy zielone światło od Fansportu.
Z Torunia. A Toruń jest dosyć w świecie freak fightów, <laughs> wiemy jak jest.
Prosto, prosto. Wpływowy, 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 delikatnie mówiąc. Delikatnie mówiąc.
Miałem jeszcze o coś ważnego ciebie zapytać, a
Byłem ostatnio w ogóle w Toruniu, bo robiłem sobie zęby u doktora Drozda w Toruniu. Pole, super klinika.
znam, y, byłem kiedyś u niego w klinice też, y, nie robiłem sobie bezpośrednio u niego, ale
Polecasz doktora? No polecasz chyba też, co? Bo nigdy mi, ale wyrywali mi też dwa zęby. Nic nie czułem.
no, można, nie?
No.
To nie jest mit, można.
No Jezu. Pięknie było.
Bo na przykład y, Karolina Kowalkiewicz i, i Zabor, oni byli teraz na Kamer Image, bo widziałem zdjęcie i też nawiązuję do tego, że y, Karolina i Zabor i to, co było u ciebie na Instagramie, a propos tego, czego się najbardziej boi Karolina.
Wiem, wiem, wiem. Nie, nie, to nie było na Instagramie, to było w naszym odcinku na Six Pack T V.
Tak, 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 ale ten wycinek mówię naj...
Polecam zobaczyć cały odcinek, bo cały odcinek był mega fajny.
To prawda. Każdy materiał promujący takich ludzi jak Karolina należy chwalić i promować. Natomiast Karolina Kowalkiewicz, czyli Polka, która teraz ma absolutnie drugie życie w U F C i radzi sobie fenomenalnie, powiedziała, że najbardziej się boi, gdy Marcin Wrzosek wychodzi z jej mężem na miasto. I ja chcam, chciałem się zapytać, co wy tam wyprawiacie i o której wracacie, jeżeli wracacie.
Chciałbym powiedzieć tak, dawno z Zaborem nie byliśmy na mieście. Bardzo dawno. Za długo.
Czas to zmienić, proza życia.
Ale ja po prostu jestem teraz ojcem i muszę być bardziej odpowiedzialny niż jak nie byłem ojcem. Dlatego też starałem się mniej przeklinać. Trochę mi to samo wyszło, ale... <laughs> ale próbowałem.
To przez te wyjścia z Zaborem masz tę słabą pamięć, jak to wygląda?
Próbowałem. Możliwe, możliwe. W, w, flashbacki mam wspomnienia takie, wiesz, mimo pole. Ale nie, no wiadomo, że jak tam wyszliśmy na miasto, to żeśmy się bawili dobrze, nie? <laughs> Co to dużo mówić. Ale w ogóle polecam, możecie ten klip wrzucić oczywiście, tutaj daję wam zielone światło z Sixpacka, więc polecam.
Dziękuję.
I w ogóle polecam zasubskrybować kanał Sixpack T V, bo tam robimy super robotę w ogóle. Jutro mamy, jedziemy do Bandury, odcinek kręcić z nim. Posparować.
Jesteś zaskoczony, byłeś zaskoczony, że to Bandura jest faworytem pojedynku z Szeligą?
Absolutnie nie. Będąc teraz totalnie neutralnym, przed pierwszą walką Bandury z Alanem yy, zobaczyłem jakiś jego fragment z treningu i, i powiedziałem, skwitowałem to dość niepochlebnych słowach. Powiedziałem, że nie zbyt duże szanse daję mu na zwycięstwo, ale jak wyszedł do walki, zmieniłem totalnie zdanie. Wróżył się totalnie inny gość, yy, z, jak na gościa, który waży powyżej stu kilo, naprawdę duża dynamika. Yy, podejrzewam, że to jest związane z tym, że kiedyś był rugbystą, tak? Znaczy nadal jest rugbystą, ale kiedyś był aktywnie trenującym. I totalnie, mówię, zmieniłem zdanie na temat jego umiejętności fajterskich. Teraz na przykład fragmenty, które rzuca aktualnie, wyglądają bardzo dobrze. Co do Szeligi, wydaje mi się, że nadal za mało czasu w Akademii Sportów Wilanów, żeby poczynić jakiś progres. Widziałem urywek, który wrzucili z, z fragmentu sparingu z Wampirem. Oczywiście to, było tylko, to była klatka lub dwie, więc ciężko cokolwiek powiedzieć, ale Szeliga ma taki nawyk, który widać na pierwszy rzut oka. Przed każdą akcją on sygnalizuje, robi taki rozbiegnie jak Fred Flintstone, jakby się rozpędzał w samochodziku i bije po takim, że tak, tak zwanym przekroku, tak? To widać z daleka. Bandura będzie miał przewagę dy, dynamiki, zasięgu.
No i wydaje mi się, że umiejętności techniczne też. Oczywiście, klatka zweryfikuje, wygra lepszy.
A to tak.
Nawet na tą walkę chyba nie postawiłem. A może jeszcze postawię.
No to warto się nad tym zastanowić.
Ale nie zachęcam do hazardu w ogóle, bo...
Nie, nie.
No chyba, że nawet kliku. <laughs> Z freebetem. Macie freebet?
Nie znam się na tym świecie, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Kobieta mi zabrania.
Szkoda. Szkoda.
<laughs> Moim i waszym gościem w tej audycji i programie o wszystkim i o niczym był zboczenie, bo w radiu kiedyś zaczynałem, wiesz, i
Audycja, jak to ładnie zabrzmiało, nie? Od razu tak... Od, od razu tak wynieśle.
to chociaż z nazwy, wiesz. Marcin Wrzosek, bardzo dziękuję, dużo dobrego i idźcie w końcu z zaborem na miasto, bo życie jest krótkie i czasem trzeba.
Wzajemnie. No chyba będzie... Będę mógł iść na miasto, czy nie z zaborem? Będę mogę iść na miasto z zaborem? Nie, nie możemy iść na miasto z zaborem.
Nie ma opcji.
<laughs>
Fajny chłopak byłeś. Trudno, mogłeś jeszcze pożyć. Dzięki, cześć. <laughs>